Tutaj jest płot z kaktusów. To jedyna taka posesja, którą widziałem, żeby ktoś sobie tak fajnie zrobił. A tu Olaf. Czy Sven. Lód. Zaopatrzenie. No, wybrałem się dzisiaj ponownie na wycieczkę. I dotarłem już do góry. Rano, więc mam szansę wejść tam. Śródpolna rzeka, taka mętna totalnie. Tu sobie upodobały jakieś cykady miejsce. Nie sposób ich dojrzeć. A jest tu ich, szacuję, no kilka, może dziesięć sztuk najwyżej. Tu wiedzie moja wycieczka rowerowa po takim dziwnym gruncie. Niebieski jest taki. Wygląda, jakby był skałą. Ale gdzieś to jest chyba również gleba, bo tu rośliny jakoś w tym rosną. Albo przynajmniej tak ona się odsłania, ta gleba schnie, jakoś dziwnie zasycha i no i tu już nic nie może potem urosnąć. To mój rower. Zrobiłem sobie bagażnik za dwa i pół dolara i jeszcze koszyk przypiąłem. No a tu stara jakaś termitiera pomiędzy korzeniami rośnie, raz po raz się tu zdarzają.
Ale widać, że tu już jest bezruch, nic tu nie łazi dookoła. Niektóre formy na tym gruncie, jakieś pozostałości, fajne są po prostu. Zupełna wieś. Jest dużo ciszy tu. Przez sam środek wsi. Tam z dala słychać jakąś imprezę chyba. Ślub może, coś takiego. Już przejeżdżałem przez takie miejsca, gdzie... O, już tam ulica jest jakaś. Chwilowo jest jeszcze cicho, ale do wieczora będą mi bębniły z tego ślubu głośniki. No i chyba dotarłem do celu. Mam swój prywatny tempel. Bo tam, gdzie chciałem pójść na tą górę, która jest ode mnie gdzieś tam po lewej stronie, to mnie nie wpuścili. Tam się okazało jednak, ktoś był i sprawdzał bilety. Miałem zjechać do miasta dwadzieścia kilometrów, żeby kupić bilet. Trochę tu śmieci leży. Jeden tempel, a tyle śmieci zgromadził. Tu jest ten mój, ten, <laughs> ten mały, a tam z tyłu jest góra, gdzie znowu nie doszedłem.
Jak ja doszedłem do tego tempel swojego, to tutaj pan mi chodził dookoła i, i pracował. Także ja chciałem wypoczywać po jeździe rowerowej, a on przez parę godzin jeździł tak w kółko i pracował. Młody się trochę boją. Się przedwcześnie wprowadzić do tego obiektu, bo zaczyna padać. A w środku dziura. Hmm, hmm, hmm. Ale po bokach dużo miejsca. A do góry, do góry nie ma dachu, ale chroni przed deszczem. No, ostrogi są takie obfite. Z drugiej strony będzie zabawa. A co, jak mi tu noc przyjdzie spędzić? No, jeszcze raz, to jest ta ściana. Bardzo troszkę poobłupywana. Tutaj z bliska widać, że były jakieś malunki. Chyba na niebiesko była malowana. Tutaj niżej już wszystko starte. Tutaj nad od drzwiami takie małe sklepienie, żeby to się trzymało. No i tak tyle zostało po, nie wiem, osiemset latach, po tysiącu latach. Chyba tysiąc lat było to użytkowane. Ale tutaj tak patrzę na to sklepienie, tak to nazwałem, ale to nie jest sklepienie. Oni wygląda na to, że nie znali jeszcze tego. Bo tak zakończyć nad wejściem. Tu jest wstawiony piaskowiec pod ten, a powyżej jest cegła, taka wąska, mała. Ciekawe. Tam na ścianie widać takie zgrubienia. To są jakieś owady chyba, które sobie tutaj zrobiły takie, no, takie, no, takie dziwne jakieś konstrukcje.
Tu jest taka jedna chyba otwarta. A tu mam z bliska taką jedną zaczopowaną. Wygląda na to, że jest z góry zaczopowana. Jest bardzo twardy, to jest jak kamień. Dziwna konstrukcja. Takiej mniej więcej wielkości, jak teraz chwytam. O. Tu jest jakiś czopek. Tu zauważyłem, że spód tego pseudosklepienia jest w ogóle cały oblepiony tymi, tymi właśnie takimi gniazdami. Takie zdobienia jeszcze zostały. Chyba w piaskowcu są zrobione. A tu jest cegła, z której jest zbudowana cała konstrukcja i trzeba powiedzieć, że no prawie szczelin nie ma, nie? Po prostu cegiełka na cegiełce równo. Tam pewnie jest jakaś zaprawa. Ciekawe. A tak ta bryła wygląda z boku. Tu jeszcze są takie dwa jakieś filary. Za mną jest jeden. Chciałoby się tam wejść, ale bez asekuracji to, to nie. No, w przeciwieństwie do, do Inków to ci nie korzystali raczej z żadnych pomocy kosmicznych, bo tu widać, że te bloki są po prostu wyryte. Cały ktoś tu się męczył nad nimi, żeby je tak ładnie równo zrobić. Tu znalazłem taki wlot do ula. Bardzo malutkie pszczółki. Ale pewno kąśliwe. Mam taką rurkę. I tam aż huczy, aż słychać brzęk. Tam z tyłu gdzieś w środku mają malutkie. Ten otwór ma jakieś dziesięć milimetrów średnicy. Tam wartownicy stoją na początku. Cześć, no i to ja. Tu jestem właśnie, gdzie nagrywałem wszystko i, i teraz pokazuję, że jestem tutaj. No, fajne miejsce. Tu spędzę właśnie chyba sobie całą noc. Dzień się ma już ku zachodowi. To jest jedna i druga strona. No ja właśnie przed nią stoję. Trudno jest obrócić kamerę.
Przyrody.
No, w nocy mnie obudziły mrówki, zaczęły włazić mi w, we włosy. Nie zawinąłem się w moskitierę, tylko zarzuciłem na siebie, na siebie, a one od dołu przelazły. I
Tu polowały owada, który jeszcze przed chwilą latał, ale nieostrożny był. A tu albo, albo królowa, albo jeszcze większy strażnik. Yy. To jest ta królowa chyba. Jakieś jej towarzyszą nawet. Idą za nią. I strażnicy też idą, te, te mniejsze. Ale tu jest jeszcze jedna taka królowa. Ale każdy ma jakieś trzy milimetry.
Ci strażnicy są niesamowici wielcy. Ciekawe, czy pomoże. Nie, idzie sobie, ma inne zadanie. Tam jeden już trochę chyba pomaga.
A tu moje orzeszki, pestki.
Te mrówki właściwie kąśliwe nie były, ale tam niektóre się wgryzały, ale, ale ich było takie masy. No po prostu przechodziły tędy. To, to, to nie, że ja gdzieś tam siedziałem w mrowisku, no chyba, że one się w nocy rozchodzą, ale one potem w dzień chodziły jeszcze.
To to miejsce jeszcze raz. Tu spałem w tym miejscu. Na początku tu mnie mrówki zaatakowały. Na koniec tyle śmieci się uzbierało. Szukam drogi przejścia, a tak on się prezentuje. Ten posterunek dzisiaj. Znalazły się kolejne posterunki, już nie takiej, takiego dobrego wykonania. Tam są dwa, jeden za drugi. I tu jest trzeci. Miejsce jest oczyszczone. Piękne. Wejście do jednego z nich, chyba tego najładniejszego. Jeszcze w piaskowcu robione. To ma tysiąc lat.